Witajcie w kolejnym odcinku z GTA 5 Legendy i Teorie, a w dzisiejszym filmie sprawdzimy legendę związaną ze starą opuszczoną kopalnią i zobaczymy, czy rzeczywiście jest ona nawiedzona. A dokładniej zbadamy trzy pomniejsze teorie związane z tą kopalnią i zobaczymy, czy usłyszymy tam dziwne odgłosy, nie wiem, jakieś kroki i nie tylko. Zobaczymy, czy są anomalie związane ze światłem, czy latarka będzie nam gasła albo jakieś inne dziwne, a także zobaczymy, czy ktoś się pojawi, czy będą jakieś inne bugi. Przekonajcie się sami. Dzisiejszy odcinek zaczynamy z Trevorem Phillipsem i jak widzicie, jesteśmy idealnie przygotowani, a na dodatek zaczyna się powoli ściemniać. Zresztą zobaczmy, która jest godzina. Jest po 21, więc możemy na spokojnie wyruszać. Jak widzicie, no Trevor jest bardzo dobrze na dzisiaj przygotowany, a na dodatek mamy dość ciekawy i rzadki pojazd. Jak myślicie, skąd Trevor go zdobył? Możecie pisać w komentarzach. Dobra, tam tyłu już nie będziemy pokazywali, bo to nie jest ważne. Po prostu ruszajmy, tylko może wyłączmy sygnały, żeby nie każdy o nas musiał wiedzieć. Po prostu dojedźmy na miejsce, żeby było spokojnie i zobaczymy, jak będzie wyglądała nasza dzisiejsza legenda. I sam jestem ciekaw, czy jakieś z tych rzeczy okażą się być prawdziwe. Jeżeli żadna, no po prostu się nie sprawdzi i wszystkie będą fejkowe, no to oczywiście będziemy musieli ją obalić. Ale dobra, jesteśmy na miejscu. Jest i opuszczona, nawiedzona rzekomo kopalnia. Dobra, możemy sobie włączyć sygnały, żeby to fajnie wyglądało. I wiecie co, jeszcze włączę światła, żebyśmy mieli więcej oświetlenia, jak zajdzie słońce. Dobra, jak widzicie, lampy zapalone i... Co tu lata tyle much, słyszycie to? To już jest dziwne, że tutaj słychać jakby, nie wiem, jakieś ciało gniło. To jest dość ciekawe i dziwne zarazem. Zobaczcie, jak zwróciłem na to uwagę... A nie, dalej słychać. Patrzcie, tutaj nachodzi jakaś mgła. Ale dobra, możemy przejść do kopalni, zobaczyć, jak wygląda wejście do kopalni. Czy już nas ktoś wystraszy na start. No jak na razie nikogo nie widać. Nie no, jest cisza i spokój, więc możemy zająć się wejściem do środka. Spróbujmy naszą siekierą, czy się uda, bo szczerze nigdy nie sprawdzałem tego, ale dobra, nie, siekierą się nie uda, więc lecimy jak zawsze. Ze strzelbą, elegancko. W razie czego miałem RPG, ale bałem się, że naszą furę rozwali, więc co? Wchodzimy do środka. A, wchodzimy do środka. Musimy wywalić całe te drzwi. Dobra, teraz wejście jest otwarte, więc możemy wejść, moi drodzy. I musimy nasłuchiwać. Dzięki temu, że postawiliśmy nasze światło, nasze auto, to... Co jest?
Okej, już mamy pierwszą anomalię. Zobaczcie, że wchodzimy i to się ściemnia aż tak nienaturalnie. I zobaczcie, tu nagle gaśnie, a przeszliśmy, no nie wiem, z metr, dwa, no z 2 metry maksymalnie i pierwsza anomalia, okej. No to wchodzimy w takim razie dalej i zobaczymy, co nas dalej czeka. No auto nie daje oświetlenia, więc musimy sobie to oświetlenie sami dostarczyć i zobaczymy, czy latarka będzie się gasiła, albo czy nie będzie chciała się odpalić. Dobra, wziąłem specjalnie taką w broni, bo na różnych filmach było pokazane, że właśnie ta w broni się nie chce odpalić. No ta zwykła zazwyczaj się odpala, ale idziemy dalej. Ja nasłuchuję i słuchajcie, tylko nietoperze. No dobra, wejdźmy w głąb tej jaskini, tej kopalni właściwie, chociaż kopalnia jest poniekąd jaskinią wykopaną przez człowieka, ale nieważne. Ważne jest to, że dochodzimy do pierwszego rozwidlenia i tutaj widać ciało pewnego osobnika. Już myślałem, że mi zgasła latarka, ja odłożyłem tylko broń. Jest to Izak, jest on powiązany z jedną misją poboczną. Dobra, zgaśmy sobie światło i zobaczmy, czy będą jakieś kroki. Ej, to jest creepy, widzowie. Ej. What? Tam ktoś stoi, czy mi się... Nie, dobra. Chyba mi się wydaje. Nie, ej, to jest naprawdę creepy. Mam ciary, szkoda, że tego nie widzicie, ale no dla klimatu nie ma tutaj kamerki. Dobra, to są te rury. What? Chyba uderzyłem ta obeczkę. Dobra, nic nadzwyczajnego. Na razie nie ma kroków. Jest tylko hulający wiatr i te nietoperze. No ale jest spokój. Powiedzmy, że jest spokój. A ty, gościu, nam coś powiesz? Cio? Okej. Jakieś nowe dźwięki. Zobaczmy, która jest godzina. Jest prawie północ. A ja siedzę w opuszczonej kopalni. Oczywiście, jeżeli chcecie więcej takich filmów, to skrobnijcie łapeczkę w górę i pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. Czekamy do północy. Nie wiem, czy tam się coś nie ruszało. Ej, ale jest to naprawdę creepy. Widzowie, dobra, zapalmy sobie latarkę. Jak na razie anomalii z latarką nie ma, oprócz tych na wejściu. Chociaż nie wiem, czemu mi się trochę broń chowa sama, a dociskam myszkę. No nie wiem, to jest takie dość dziwne. Ale chłopie, nie strasz mnie. I kroków dalej nie ma. Dobra, jest 10 minut po północy. Dobra, możemy iść najpierw w prawo czy w lewo? Prawo, lewo. Dobra, chodźmy najpierw w prawo. W razie czego przygotowałem nawet tutaj termowizję, a nawet noktowizję. Więc jesteśmy przygotowani na wszystko tak naprawdę w tej kopalni, co nas może czekać. To jest ciekawe, że w tej kopalni jest czasami tak jasno, a zobaczcie, tutaj są niby lampy, ale one nie działają, więc to jest takie Okej, tu jest kolejne rozwidlenie. Pytanie. Co? To nie robiłem ja. To się coś baguje. Dźwięków biegania nie ma. Idziemy dalej. Znowu nietoperze. Ej, znowu ten dźwięk. A nie zahaczyłem o żadną beczkę. Beczka stoi po tej stronie. A był dziwny dźwięk. Pierniczone rury. Czy coś takiego. Ta, zobaczcie, to wisi na każdym kroku. To wygląda, jakby ktoś tutaj stał. Chociaż no jest ciemno. Fest ciemno. Ej, zobaczcie, tam coś mruga. Oho, już przestało mrugać. A to ciekawe. A ty co, leżysz dalej? To leż. Dobra, idziemy dalej. I te pieprzone rury naprawdę mnie triggerują. Zobaczmy, czy telefon będzie nam wariował. Nie, najlepsze jest to, że mam 4 kreski. O, teraz mam 3 kreski. 4. Okej, jesteśmy w kopalni. To nie powinniśmy mieć zasięgu, ale no co ja tam wiem. Dobra, idziemy dalej. Tu te beczki znowu. Słyszycie? Ej, to jest dziwne. Co wydaje taki odgłos? Napiszcie w komentarzach, co to jest za dźwięk. Ej, szczerze? Nie mam pojęcia, ale dobra, weźmy sobie teraz pistolet. Zobaczmy, no ta latarka, trochę się broń tu baguje, ale nie wiem dlaczego i co to jest za dźwięk? Stamtąd dobiega, jakby się coś paliło, albo nie wiem, coś dziwnego. Dobra, idziemy dalej. No tu wygląda, jakby ktoś rzeczywiście stał, ale nikogo nie widać. O, tam jak się odbija ta skrzynka. Spróbujmy to rozwalić, chociaż raczej się tego nie da. Właśnie o tym mówiłem, że się nie da. No teraz to ogień, chociaż nie, to nie był ogień. Ogień brzmi inaczej. Tam to brzmiało jak jakieś takie skrobanie. To było naprawdę dziwne. Żadnego ruchu nie widać. Dobra, rzućmy sobie flarę w razie czego, że tu już byliśmy i biegnijmy z nią z powrotem. Tu mamy kolejny koniec, więc posłuchajmy sobie. Jest trzecia. Właściwie po trzeciej. Ej, nie no. Dobra, to już się nie dziwię, że ludzie tutaj widzieli postacie. Jak zobaczcie, jak to wygląda. To naprawdę jest creepy. Jak tu są te węże, jakieś rury górnicze. I to wygląda naprawdę, jakby tu ktoś stał. Ale dobra, nikogo tu już więcej nie ma. Mamy odcięte. Więc można jeszcze sprawdzić jedną rzecz, bo tutaj podobno się pojawiały jakieś postacie, jak się podpaliło, więc sprawdzimy to, tylko kurde, nie wiem, gdzie ja jestem. Czekajcie, tam jest powrót, to tu jest ten. O, super, rzuciłem. Tak to jest, jak się po ciemku rzuca. O, i co? Ładnie się pali, ale no nic z tego nie ma, więc to możemy sobie, powiedzmy, że obalić.
Nie, tu już nic nie ma. Dobra, to idziemy dalej w takim razie. Chodźmy zobaczyć kolejną tą ścieżkę i wtedy rzucić mołotowy, chociaż tutaj strzelałem. Dobra, to jest tu? Gdzie to jest? Ej, nie widzę bez oświetlenia. Czekajcie, żebym tego nie przebiegł. Właśnie, żebym tego nie przebiegł. Ej! Dobra, tam się cały tunel zapalił. Chociaż zobaczcie, to tak dziwnie wygląda, jakby rzeczywiście się tam ktoś pojawiał. Ej, to wygląda... Wow, to wygląda jak piekło normalnie. Mocno, mocno to wygląda. Dobra, chodźmy w takim razie tutaj. Zobaczcie, że tu już nie idzie. Coś jest naprawdę nie tak z tą kopalnią. Zobaczcie. Nie idzie to dalej, jak tam. Więc to może być efekt, o który nam chodziło. To już się nie pali tak fajnie. Ciekawe, ciekawe jakie będą rezultaty na termowizji. Okej. To się ładnie pali. Zobaczcie, tylko w tamtym miejscu, w którym kiedyś widziałem film, że pojawia się jakaś osoba, tak się ładnie zaczęło to palić, tak aż nienaturalnie. A tutaj jest spokój. Już wizję włączoną, strasznie jasno się zrobiło, żebyśmy nie patrzyli na światło, ani nie odpalali latarki. Ej, poczekajcie, czy to się dalej pali? Wow! Popatrzcie, w tej kopalni jest naprawdę coś nie tak. Zaczęło się jarać wszystko. Po tym jak od tego odszedłem, a rzuciłem dawno tutaj te mołotowy. Dobra, to jest w 100% potwierdzone, że no coś tutaj <laughs> się odwala, ale dobra, chodźmy w takim razie dalej i zobaczmy, wyłączmy tylko latarkę i zobaczmy na tym, zobaczmy, czy kogoś ujrzymy tutaj w kopalni. Ty nie żyjesz. Ej. Widzieliście to? Nie wiem, czy graliście Phasmophobię albo gry podobne do tego, ale to wygląda jak takie orby, które pojawiają się przy duchach. To było ciekawe, tylko zniknęło. Ja też patrzę na minimapkę, specjalnie jej dzisiaj nie wyłączałem, żeby zobaczyć w razie czego. Dobra, tam się nikt nie pojawił. Dobra, lećmy w takim razie tutaj. Zobaczmy jeszcze, która jest godzina. No, Kamilos, czy ty próbowałeś sprawdzić na termowizji, która jest godzina? Dobra, może po prostu... Albo sprawdźmy tak, będzie szybciej. <laughs> 9:00. Okej, jest 9:00 rano, więc możemy kierować się do wyjścia. Czy to jest dwór pokazany? Tak, już się pokazują pedy na dworze. Zobaczcie, tu jest. Oho, jesteśmy na dworze i czy... Co jest grane? Ej! Co? Jak? To! Ej, myślałem, że ktoś mi poddupcył auto, a to auto stoi na drodze koło kopalni. Dobra, ja stąd zjeżdżam, moi drodzy, ale ostatecznie trzy rzeczy poniekąd potwierdziliśmy, więc ta legenda również jest potwierdzona. To by było na tyle, więc ja się z wami żegnam.